Całe zło zaczęło się końcówkę, końcówce drugiej kwarty, gdzie po prostu oprócz tego, że tą drobną przewagę bądź co przewagę straciliśmy wskutek strat i początek trzeciej kwarty, realizacja pięć pierwszych ataków, cztery straty. I to był tak jakby klucz do tego, że coś się zacięło. No, patrząc na skuteczność rzutów za trzy punkty, czy chociażby rzutów osobistych, no to widać, że ofensywnie dzisiaj ten mecz, który zapowiadał się nieźle, można powiedzieć, w pierwszej połowie, no brakło nam po prostu punktów w ataku.
Jeżeli chodzi o same zawody, to nie ulega wątpliwości, że ja mówiłem chłopakom w, w przerwie meczu, że gramy zbyt miękko. Do przerwy, do przerwy po dobrym początku daliśmy się trochę wypchnąć ze strefy podkoszowej. Myślę, że skrajnie inaczej wyglądała trzecia kwarta i czwarta kwarta, zwłaszcza trzecia, kiedy zagraliśmy naprawdę dobry defense, graliśmy dobrze na obronę pick and rolla, musieli rozrzucać piłki. Potrafiliśmy również powstrzymać akcje podkoszowe. Zawodnicy schodzili bardzo głęboko do pomocy, z czego, z czego nie było tych łatwych koszy, nie było koszy dwa plus jeden. Wyprowadziliśmy parę szybkich ataków i, i, i to w znacznym miejscu ustawiło mecz, trzeci wynik trzeciej kwarty. Czwarta kwarta była już tylko kontrolą i też na niskim wyniku dziesięć do trzynastu. Także